Różnica między słabymi a potężnymi nie polega na sile, pieniądzach czy talencie. Chodzi o wiedzę. A jeśli nie rozumiesz zasad władzy, już teraz ktoś rozgrywa cię jak pionka. Dziś omówię 15 najbardziej strategicznych i manipulacyjnych praw z 48 praw władzy, zasad, które pozwolą ci przewodzić, kontrolować i przechytrzyć każdego. Po tym nie będziesz się zastanawiać, jak ludzie zdobywają władzę, sam zaczniesz się wspinać. Jeśli jesteś zawsze obecny, zawsze dostępny, ludzie przestaną cię cenić. Twoja wartość rośnie dopiero wtedy, gdy inni odczują twoją nieobecność. Pomyśl o tym, gdyby diamenty leżały wszędzie, czy wciąż byłyby bezcenne? Oczywiście, że nie. Prawdziwa wartość leży w rzadkości, nie w obecności. Świat goni tylko za tym, co trudne do zdobycia. Dlatego musisz nauczyć się znikać. Usuń się z oczu ludzi, a gdy wrócisz, wróć jako ktoś tak silny, że będą zmuszeni to zauważyć. Marki nie są dostępne wszędzie. Potężni ludzie nie są dostępni dla każdego. Sprawiają, że inni pragną ich obecności. Pamiętaj, jeśli jesteś zawsze na wyciągnięcie ręki, będą cię ignorować. Ale jeśli znikniesz, będą szaleć, zastanawiając się, gdzie jesteś. A kiedy wrócisz, twoja wartość będzie 10 razy większa niż wcześniej. Nawet legendy tracą znaczenie, gdy stają się zbyt powszechne, ale gdy znikają i powracają, stają się nieśmiertelne. To prawo jest tak niebezpieczne, że jeśli naprawdę je zrozumiesz, możesz wejść w umysł każdego. Najwięksi głupcy to ci, którzy wierzą, że przyjaciele istnieją tylko po to, by ich wspierać. Prawda jest taka, że osoby najbliższe mogą stać się twoją największą słabością. Jeśli chcesz wydobyć najgłębsze sekrety przeciwnika, spraw, by poczuł, że jesteś jego najwierniejszym sprzymierzeńcem. W czasach Machiavellego był minister, który stawał się najbardziej zaufanym przyjacielem każdego króla. Królowie ufali mu tak ślepo, że zdradzali mu największe sekrety państwowe. Aż pewnego dnia ten sam minister stał się ich największym wrogiem i rozbił ich imperia. Jeśli chcesz zebrać pełne informacje o kimś, stań się ludzkim lustrem. Zgadzaj się ze wszystkim, co mówi, używaj jego języka, przyjmij jego sposób myślenia. To sprawi, że uwierzy, iż myślicie tak samo. A gdy zaufa ci całkowicie, możesz użyć jego własnych słów przeciwko niemu. Ten, którego nazywasz przyjacielem. A co jeśli już zna wszystkie twoje słabości? Myślisz, że jest po twojej stronie, ale w rzeczywistości świat to gra. A w tej grze wygrywa ten, kto wie najwięcej. Myślisz, że ludzie pomogą ci dlatego, że jesteś dobrym człowiekiem, bo coś dla nich zrobiłeś? Zapomnij. Na tym świecie nikt nie pomaga z samej dobroci. Ludzie robią coś tylko wtedy, gdy widzą w tym swój zysk.
To jest prawo 13. Odwołuj się do interesu własnego, nigdy do litości ani wdzięczności. Nikt nie czeka, żeby ci pomóc. Jeśli czegoś chcesz, daj drugiej stronie powód, który będzie służył jej własnym interesom. Kiedy Juliusz Cezar chciał przejąć kontrolę nad Rzymem, nie błagał ani nie snuł emocjonalnych historii. Zamiast tego obiecywał ludziom władzę, bogactwo i wizję niepowstrzymanego statusu. Obudził w nich chciwość i kiedy zobaczyli, że wspieranie Cezara da im korzyści, całe imperium padło mu do stóp. Świat dzieli się na dwa typy ludzi: tych, którzy proszą o pomoc i tych, którzy używają siły oraz strategii, by dostać to, czego chcą. Twój głos będzie słyszany tylko wtedy, gdy inni zobaczą w tobie szansę na zysk. Myślisz, że życie polega na emocjach i dobroci? Prawdziwy świat rozumie tylko zysk i stratę. Najgroźniejsza sztuczka to sprawić, by ktoś uwierzył, że jesteś po jego stronie. Ludzie nigdy nie podejrzewają swoich wrogów, ale zawsze opuszczają gardę wobec tych, którzy wydają się godni zaufania. Dlatego najcwańsze umysły noszą maskę szczerości i hojności. To jest prawo 12. Używaj wybiórczej szczerości i hojności, by rozbroić przeciwnika. Ludzie tracą czujność, kiedy wierzą, że osoba stojąca przed nimi ich chroni. Ta psychologiczna słabość jest dokładnie tym, co wykorzystują potężni liderzy, biznesowi giganci i zwycięzcy, by budować swoją pozycję. Czyngis-Chan stosował tę strategię, gdy podbijał miasta. Zamiast od razu je niszczyć, oszczędzał ludzi, obsypywał darami i szacunkiem, sprawiając, że wierzyli, iż jest ich obrońcą. Ale w chwili, gdy opuszczali gardę, rozbijał całe miasta. To właśnie uczyniło go niepowstrzymanym. Ci, którzy naprawdę rozumieją władzę, używają hojności jako siły, a nie jako cnoty. Bo ci, którzy pokazują prawdziwą szczerość, zawsze pierwsi są wykorzystywani. Ludzie pozostaną lojalni wobec ciebie tylko tak długo, jak długo cię potrzebują. W chwili, gdy staniesz się zbędny, zostaniesz odrzucony. Myślisz, że jesteś ważny z powodu swojej wartości? Nie. Jesteś ważny tylko tak długo, jak długo inni nie potrafią bez ciebie przetrwać. To jest prawo 11. Naucz się utrzymywać innych w zależności od ciebie. Pewien król zapytał swojego doradcę, kto jest najbardziej wpływowym człowiekiem. Doradca zaśmiał się i odpowiedział: ten, którego brak powoduje upadek całego systemu, bez względu na to, jakie stanowisko zajmuje. Najsprytniejszy minister Rzymu utrzymywał swoją pozycję przez lata, nigdy nie zdradzając królowi wszystkiego.
Zawsze trzymał część sekretów dla siebie. Aż pewnego dnia król pomyślał, że już go nie potrzebuje i odsunął go od władzy. Ale co się stało? Cały system się zawalił. To jest prawdziwa zasada władzy. Nigdy nie pozwól nikomu nauczyć się żyć bez ciebie. Ludzie powinni czuć twoją obecność jako konieczność, a nie opcję. W momencie, gdy nauczą się funkcjonować bez ciebie, stajesz się bezwartościowy. Zauważyłeś kiedyś, dlaczego wielbłąd jest tak wysoko ceniony na pustyni? Bo bez niego przetrwanie jest niemożliwe. Ta sama zasada dotyczy władzy. Spraw, byś był niezastąpiony, albo zostaniesz zastąpiony. Nieważne, jak ciężko pracujesz, nieważne, jak mądry się stajesz, jeśli w twoim życiu istnieje choć jedna poważna wada, nigdy nie osiągniesz sukcesu. A największym błędem ludzi jest myślenie, że inni pomogą im w osiągnięciu tego sukcesu. Prawda jest taka, że większość ludzi jest powodem twojego upadku. Ludzie w twoim życiu albo cię podnoszą, albo ciągną w dół. Nie ma nic pośrodku. A jeśli tego nie rozumiesz, nigdy nie wygrasz. To jest prawo dziesiąte. Unikaj nieszczęśliwych i pechowych. Był człowiek, który był najlepszy we wszystkim, co robił. Ale jego życie się rozpadało. Jego biznes upadał, relacje się sypały, przyjaciele go zdradzali, a pieniądze znikały jak piasek przesypujący się przez palce. I nie mógł zrozumieć, dlaczego to się dzieje. Potem zauważył coś ważnego. Każdy problem w jego życiu pochodził od ludzi wokół niego. Był otoczony narzekaniem, porażkami i negatywnością. Podjął jedną decyzję. Zaczął odcinać się od takich osób. I w ciągu roku jego życie całkowicie się zmieniło. Morał tej historii jest prosty. Jeśli chcesz mieć władzę, usuń przegranych ze swojego życia. Nieudacznicy nie tylko przynoszą problemy, oni są jak choroba. Jeśli ich nie usuniesz, zarażą także ciebie. Nigdy nie wdawaj się w spór z głupcem. Sprowadzi cię do swojego poziomu i tam cię pokona. Prawdziwa siła nie pochodzi ze słów, lecz z działań. Im bardziej starasz się tłumaczyć, tym bardziej ludzie cię ignorują. Zwycięzcy nie dyskutują. Oni kończą grę. To jest prawo dziewiąte. Wygrywaj działaniem, nigdy kłótnią. Ci, którzy tylko mówią, nigdy nie są traktowani poważnie. Potężni ludzie nie tłumaczą się, pokazują wyniki. Jeśli ktoś cię nie rozumie, nie trać czasu, żeby go przekonywać. Przygnieć go swoim sukcesem. Spór oznacza, że nadal jesteś w pozycji, w której musisz coś udowadniać. Ale ci, którzy naprawdę mają władzę, nigdy nie muszą niczego udowadniać. Jeśli jesteś potężny, rób tylko jedno – wygrywaj.
Spraw, by świat uznał twoje imię, czy cię kocha, czy nienawidzi. Pamiętaj, czyny mówią głośniej niż słowa. Jeśli gonisz za ludźmi, stajesz się zwykłym naśladowcą. Potężni ludzie nigdy nie gonią. To oni ustawiają grę, a świat podąża za ich zasadami. W momencie, gdy zaczynasz biec za kimś, obniżasz swoją wartość. Ale jeśli inni nie potrafią funkcjonować bez ciebie, stajesz się nie do zatrzymania. To jest prawo ósme. Spraw, by inni przychodzili do ciebie. Użyj przynęty, jeśli trzeba. Władza należy do tych, którzy wiedzą, jak kontrolować innych. Jeśli chcesz coś od kogoś, nigdy go nie ścigaj. Zamiast tego obróć jego potrzeby w swoją siłę. Testuj jego cierpliwość. Spraw, by był zdesperowany i zmuszony przyjść do ciebie. Prawdziwa siła polega na tym, że inni tańczą według twoich zasad. Władza należy do tych, którzy biorą zasługi za pracę innych. Ci, którzy harują dniami i nocami, są tylko robotnikami. Ci, którzy sprawiają, że inni pracują dla nich, stają się mistrzami. To jest prawo siódme. Spraw, by inni wykonywali pracę za ciebie, ale zawsze bierz za nią zasługi. Im więcej pracujesz sam, tym bardziej świat będzie cię wykorzystywał. Prawdziwi zwycięzcy nie pracują ciężko. Oni sprawiają, że inni pracują dla nich. Możesz się pocić dniami i nocami, ale jeśli nie weźmiesz zasług, zostaniesz tylko pionkiem w cudze. Tylko zwycięzcy są chwaleni. Historia pamięta tylko tych, którzy byli numerem jeden, tych, którzy zgarnęli uznanie. Świat zapomina o tych, którzy pracowali ciężko, ale wielbi tych, którzy ukradli im światło reflektorów. Tak działa świat. Albo sprawisz, że inni pracują dla ciebie, albo ty będziesz pracował dla nich. Świat słucha tylko tych, którzy przyciągają uwagę. Ci, którzy pozostają niezauważeni, są jakby martwi. Jeśli nie jesteś dostrzegany, nie istniejesz. Jeśli chcesz władzy, spraw, by ludzie mieli na twoim punkcie obsesję. Stań się ich rozrywką, ich uzależnieniem, albo znikniesz z ich umysłów na zawsze. To jest istota uwagi i istnienia. W życiu masz tylko dwie opcje. Albo ludzie cię pamiętają, albo znikasz jak kolejny bezwartościowy nikt. Jeśli chcesz być potężny, zmuszaj świat, by się na tobie skupiał. Kontroluj emocje ludzi, czy to miłość, czy nienawiść, ale nigdy nie pozwól, by cię ignorowano. Nawet jeśli ludzie cię nienawidzą, już wygrałeś, bo żyjesz w ich umysłach. Najgorszą przegraną jest być ignorowanym. Jeśli chcesz być zapamiętany, wstrząśnij światem tak mocno, by nigdy cię nie zapomniał. W przeciwnym razie staniesz się bez znaczenia na zawsze. Przeciętni ludzie żyją i umierają niezauważeni.
Jeśli kiedyś upadniesz, powstań tak silny, by nikt nie odważył się już cię znowu obniżyć. Jeśli ktoś spróbuje wciągnąć cię w frustrację czy upokorzenie, nie bądź defensywny. Działaj tak mocno, by każdy zobaczył, że nikt nigdy nie odważy się tego powtórzyć. Ludzie nie pamiętają wszystkiego, zapamiętują tylko to, co nimi wstrząsnęło. A ten, kto wydaje się najpotężniejszy, staje się niezapomniany. Nikogo nie obchodzi twoja prawdziwa rzeczywistość. Będą cię oceniać wyłącznie po obrazie, jaki stworzysz. W tym świecie są tylko dwie drogi przetrwania. Albo ludzie się ciebie boją, albo wciąż upadasz na nowo. Wybór należy do ciebie. Twój język to twoja największa słabość. Ten, kto mówi za dużo, sam kopie sobie grób. Im więcej ujawniasz swoich planów, myśli i strategii, tym łatwiej innym znaleźć sposób, by cię rozbić. Możesz myśleć, że jesteś sprytny, ale potężni ludzie zaczną traktować cię poważnie dopiero wtedy, gdy nauczysz się kontrolować swoje słowa. Ten świat pamięta tylko tych, którzy pozostają tajemnicą. Ci, którzy odsłaniają wszystko, kończą jako zwykłe pionki. Największym błędem, jaki możesz popełnić, jest mówienie światu o swoich intencjach, o tym, czego chcesz, co planujesz. Jeśli ludzie to odkryją, spróbują cię zatrzymać albo zrujnować twoją grę. Ten, kto zdradza swoje ruchy, staje się przewidywalny, a jeśli jesteś przewidywalny, jesteś podatny na atak. Przeciwnicy przewidzą twój następny krok, zanim go wykonasz. Ale jeśli zawsze pozostajesz jeden krok za kurtyną, stajesz się nie do zatrzymania. Historia zna najmądrzejszych ludzi, którzy działali w ciszy. Rodzina bankierska Rothschildów zbudowała swoje bogactwo, trzymając prawdziwe strategie w ukryciu. Podawali światu fałszywe informacje, manipulowali rynkiem, a gdy nadszedł odpowiedni moment, uderzali tak mocno, że cały system się trząsł. Nawet Warren Buffett nigdy otwarcie nie zdradza swoich kolejnych ruchów na rynku, bo ten, kto ukrywa strategię, zawsze wygrywa grę. Mądrzy ludzie pokazują światu tylko to, co świat chce zobaczyć. Ich prawdziwa siła pozostaje ukryta, a gdy nadchodzi czas, uderzają ruchem, którego nikt się nie spodziewa. Władza zawsze żyje w tajemnicy. W momencie, gdy staje się widoczna, zaczyna zanikać. Twoi przyjaciele często zaczynają wierzyć, że zasługują na część twojego sukcesu. Ale wróg, gdy przechodzi na twoją stronę, stara się udowodnić swoją lojalność. Nawet Napoleon wątpił w swoich przyjaciół. I to właśnie oni doprowadzili do upadku jego imperium. Najbliższy przyjaciel Juliusza Cezara, Brutus, był tym, który go zgładził. Intencje wroga są jasne, ale nigdy nie wiesz, kiedy przyjaciel może cię zdradzić.
W grze o władzę nie ma miejsca na emocje. Sprytni ludzie nie ufają ślepo przyjaciołom, widzą w każdym narzędzie. Nie tylko eliminują wrogów, potrafią też ich wykorzystać na swoją korzyść. Czasem ktoś, kto kiedyś cię nienawidził, może stać się twoim największym atutem, jeśli zmienisz jego sposób myślenia. Ale przyjaciel zawsze będzie niebezpieczny. Kontrolowany wróg może stać się twoją najsilniejszym atutem, jeśli jesteś mądrzejszy od swojego przełożonego. Nigdy nie próbuj mu tego udowodnić. Zrozum jedno, im bardziej świecisz, tym szybciej twoja kariera się skończy. Bo żaden potężny człowiek nie znieść, by ktoś próbował go przewyższyć. To jest prawo pierwsze. Nigdy nie przyćmiewaj swojego mistrza. Ludzie na wysokich stanowiskach często mają kruche ego. Jeśli spróbujesz błyszczeć przed nimi, albo cię stłumią, albo całkowicie usuną. Historia jest pełna takich przypadków. Galileusz, Nicolas Fouquet i tysiące innych zostali zniszczeni tylko dlatego, że próbowali świecić jaśniej niż ich mistrz. Nawet jeśli twoje idee mogą zmienić świat, jeden błąd może cię zgubić. Błąd może